Tam baner, tak? Może jakbyś miał teraz wykoleić ten tramwaj.
No dobra, jesteśmy przy muzeum. Muzeum Piaskowa 5. Trzeba dzwonić. Amerykańskiej motoryzacji. O, jest tu coś. Coś już stoi na wejściu. Jest pano.
Dobry.
Słuchajcie, świetna miejscówka dla fanów motoryzacji. Bardzo mili właściciele zapraszają na kawkę. Można zorganizować również imprezy, takie właśnie w tematyce motoryzacyjnej. Zwiedzanie muzeum ma piękne maszyny.
A, no właśnie.
Zapraszają serdecznie, także po drodze na Mierzei można wjechać sobie. Na samym wjeździe wita nas Gran Torino. A, z Clintem Eastwoodem, no.
Tak. Nie oglądaliście to.
Fajny, on tam młodzież jakąś poskramia, nie?
Tak.
<laughs>
Tam jest ciekawa historia. Możesz otworzyć tam śmiało, można do niego nawet wchodzić.
Tak można?
Tak. To jemu już nic nie zaszkodzi.
Pożegnam like this.
No.
Film fajny, samochód fajny. Teraz na razie jest w takim etapie, który widzicie, mocno bym powiedział, że tak powiem, zjadł, ale natomiast w środku już całkiem dobrze wygląda. Trochę marzeń i zrobimy zamówić projektu.
A jaki on jest rocznik?
72.
82 ma radio. <laughs>
<laughs> No. A co tu jest za pojemność była?
To jest 400, czyli 6,6 litra.
6,6 litra.
Tak. Oczywiście wszystkie wolno ssące silniki, nie aż tak wielkie, ale w środku nie ma takich Bori, idź ty się połóż, dziewczyno. Nie męcz się. Duży damski straszny, też chłopaki mają fajny sprzęt. Mamy też swoje piwo kraftowe o nazwie naszej Pickup Classic Beer, od pick-upa, którego mamy na żywo. Kraft taki generalnie nieporównywalny do żadnych marketowych piw, bo to jest tylko robione dla nas. Więc mamy coś takiego fajnego. Tutaj mamy część dalszą baru. Teraz tylko zrobimy pomieszczenie, tak jak widzicie.
A taki po prostu od razu wchodzi się amerykański diner, nie?
Tutaj mamy Lat 90. Tutaj właśnie jest paka tego Gran Torino. To mamy na zewnątrz i tak jak widzisz, tam zielone.
Tak. Mam telefon, to jest też. Mój wszystko amerykański klimat.
No, tak jak gra jest, wiesz?
No. To jest taka. To już grałeś. Nie chciałbyś, Bartek, porobić filmów autografów?
O, tutaj mamy na ścianie trochę plakatów samochodów. A tutaj mamy biuro, ale to
To wstyd.
Tutaj
To jest prawdziwy? Kiedyś to było w jakimś książce, czy?
Tak, to było w Mustang'u starym, 74 roku. Chodźcie, pokażę Wam jeszcze jedno miejsce fajne, a później będziemy do samochodu.
A Mustang miał V8?
Co chłopaki?
Tutaj mamy część pokojowe, tu góry właśnie tam, gdzie jest są.
Dolce Gabbana.
Mamy nazwy naszych pokoi.
Fajnie.
Takie imprezy robimy, uroczystości, urodziny.
O, sauna.
Wszystko, co się wiąże z tematyką taką, jak ktoś lubi motoryzację i chce coś zrobić fajnego, to
Mam wybudowanego.
Macie porozumienie, no.
tutaj mamy nawet dla naszych gości, jak się nie mogą rozstać z warsztatem, to mamy sztućce, że jak przyjeżdżają do nas kawaleńcy, którzy wyrwą się jeden dzień w roku, żeby gdzieś odpocząć, to żeby się nie denerwowali, to dostają specjalne sztućce i kręcą wtedy.
Patrz, ściana.
Też staraliśmy się mieć takie modele są na sprzedaż. I ta kuda, gdzie chłopaki tam zaglądają pod maskę, to są samochody, które zrobiliśmy sami. Oczywiście nie wszystko, no bo to się nie da. Części blacharskie, blacharkę całkowicie, lakier i tapicerkę to robią nam firmy zaprzyjaźnione. Natomiast gdzieś tam powiedzmy 70% mamy już zebranych rzeczy. Rocznik 66, silnik wolnossący oczywiście V8. Długa paka, najfajniejsza w tym wszystkim jest najdłuższa paka. Samochód jest naprawdę, ma tam 2,05, 2,06 chyba długość paki. Troszkę przeróbki, jeśli chodzi o zawieszenie, natomiast silnik to zostaje w klimacie z lat 60., czyli generalnie wszystko po staremu. Jedyną rzeczą jest zmiana kolektora ssącego. Tutaj widzicie nowoczesny kolektor, natomiast reszta wszystko w żeliwie. Tak jak dzisiaj wszystko aluminiowe.
Nie zniszczalne.
Tak to wygląda, jeśli chodzi o ten. On będzie docelowo wyglądał na zdjęcie już na podszybiu. Taką dupcie z tyłu troszeczkę inną niż klasyczne coupé. Co go dalej wyróżnia, to jest to, że nigdy nie był blacharsko robiony, więc mamy na niego też certyfikat, który świadczy o tym, że auto nie jest klonem, tylko jest zrobione naprawdę, jest w stanie oryginalnym. I co najfajniejsze, to co siedzi pod maską. Pod maską mamy nieklasyczne 4,7 litra, jeśli chodzi o silnik, V8 oczywiście, tylko tu mamy Big Blocka 6,4. Także praktycznie można powiedzieć, że nad tym Mustangiem to już tylko Shelby. W nadkolach tylnych też fajne płomienie, też robione aerografem. Oczywiście lewy, prawy to nie jest odbicie lustrzane, tylko tak jak pociągnęła ręka naszego kolegi, ale dosyć ciekawie to wyszło. Też oczywiście wszystko jest pokryte lakierem bezbarwnym, także tego nie widać pod ręką, nie czuć. Także tak to stan takiego pnienia angielskiego.
Na temat tego Mustanga nic nie powiedziałem, ale najlepiej zajechać i na miejscu z właścicielem porozmawiać, bo to jest bardzo rzadki okaz
To jest Andrew Hooda, potwór, który zrobiliśmy naprawdę, bo tu mamy pod maską 8,2 litra, 550 koni mechanicznych.
stworzony na tor.
Samochód jest z 70 roku. 5,5 roku kosztowało nas to jest czas budowy tego auta. Wszystko od zera. Projekt jest też niekopiowany, żadne Google, żadne zestawy, żadne projekty innych osób. Wszystko jest zrobione, że tak powiem, z naszej inicjatywy, z naszego pomysłu. Oczywiście tutaj te dwie firmy, które też współpracowały, właśnie ten chłopak, który robił aerograf, też kolega z Bydgoszczy, który generalnie też projektuje. Tak się to nazywa i taka to jest szkoła generalnie w Stanach, że ludzie robią do starych samochodów, wstawiają nowoczesne silniki, inne podzespoły hamulca, no cała masa rzeczy. Natomiast my tutaj się pokusiliśmy o fajną rzecz, mianowicie pod spodem jest silnik, który został rozwiercony, tak jak twój motocykl, z 7 litrów do 8,2 litra.
No.
No i potem oczywiście został ubrany we wszystko, co jest możliwe, najfajniejsze.
Mhm.
Oczywiście silnik jest zakuty, czyli cały układ korbowo-tłokowy jest mocny. Na pewno nie wyskoczy tłok bokiem, nie ma takiej możliwości. Chociaż mamy już naprawdę ponad 500 koni, tutaj 550 dokładnie. Przy jakichś innych projektach, gdzie silnik układ korbowo-tłokowy nie byłby w takiej konwencji zakutej, no to grozi tym, że tłok może wyjść bokiem.
Mhm.
Felgi są robione na zamówienie. Zwróćcie uwagę, że Przednia to jest rozmiar 18, tylnia to jest 19, czyli samochód pikuje w dół, tak jak resoraki małe, że tak powiem, jak byliśmy mniejsi, no to ta młodzież też tak mówiła oczywiście. No z tyłu parapet oczywiście taki, że można.
A co to daje, że to koło z tyłu jest
To znaczy tak, to jest nasz wymysł, bardzo często się to spotyka. Przede wszystkim daje to fajny efekt wizualny. No niekoniecznie by wyglądał fajnie, natomiast tutaj ten parapet, oczywiście szerokość.
Tak.
Tapicerka w środku jest oczywiście z naszym logiem, wszystko robione jest też z naszego pomysłu. Natomiast listy zostały nieprzerobione, te zaduszki to są faktycznie takie, jak były w 70 roku. Jedynie może troszeczkę boki są pompowane. Tak jak mówiłem, na potrzeby tego, że kiedyś nie mieliśmy go wstawić do ścigania,
Mhm.
więc trochę zostało przerobione. Natomiast reszta jest wszystko tak jak w 70 roku. Dźwignia zmiany biegów z Colta, czyli rękojeść na
No, no, no.
A, faktycznie.
Jest, no.
Czyli shifter generalnie, jakbyśmy wyciągnęli stary westernowy Colt i rękojeść bardzo podobna. Ale tak to wygląda pod maską. No, czyli samochód generalnie rozebrany na atomy, to wszystko do każdej śruby. Oczywiście cały proces restauracji blacharski, lakierniczy. Oczywiście silnik też, tak jak mówiłem, ubrany w fajne rzeczy, zrobiony kompleksowo. Moc jest ogromna, także tutaj żartów generalnie nie ma. Ciekawostką jest też fajna rzecz. W większości samochodów czy starych czy nowych jest kilka pasków klinowych.
Mhm.
No tutaj zwróćcie uwagę, że jest takie fajne rusztowanie, oczywiście zrobione przez amerykańską firmę March Performance. I na tym rusztowaniu mamy jeden pasek, który napędza wszystko.
Mhm.
A to jest jeden pasek na tych wszystkich tych?
Tak, jeden pasek. Jest jeden pasek, który napędza pompę klimatyzacji, kompresor klimatyzacji, alternator, pompę wspomagania, oczywiście koło na wale i wszystkie rolki.
Tak wszystko wokół Czy skończyłeś?
Także ciekawostka dosyć fajna i wizualnie też wygląda to nieźle.
Mhm.
Mhm.
O, chłodnica ręcznie robiona. Oczywiście te płomienie, jakieś mechaniczne rzeczy, które robiliśmy, no to tam nie sposób o tym nie wspomnieć, bo to się zawsze przy takich samochodach coś robi. Ale ogólnie trzyma się dobrze i naprawdę jest w fajnym stanie technicznym, wizualnym również, także.
A on jest jako jedyny jako zabytek zarejestrowany?
Wszystkie mają
Nie, to znaczy tak, 6-7 generalnie ma papiery żółte, ale ze względu na wyjazd taki szybki kiedyś do Szwecji, pani w wydziale komunikacji się pomyliła, dała nam dwie prostopadłe tablice i od tego momentu stwierdziliśmy, że okej, papiery mamy, możemy w każdej chwili go przerejestrować na żółte.
Aha. Mhm.
I zostawiliśmy go później na zwykłych tablicach, potem się pojawiły indywidualne, bo tam jak z tyłu spojrzy, to Mustang ma GTA 67, co się wiąże z nazwą auta.
Mhm.
I ten ma też żółte papiery, tak. Kuda ma też żółte papiery.
A wszystkie mają tylny napęd?
Tak, wszystkie są tylnonapędowe. Także to co najfajniejsze w motoryzacji amerykańskiej, że to wszystko jest tylny napęd i oczywiście silniki V8. To wiesz, jak V8 wygląda, nie?
No wiem, wiem.
No widzisz.
8,
8, no widziałeś tam ten silnik zestawu mówiłem.
Cadillacowi tylko tej hydrauliki brakuje, żeby skakał.
Mhm.
A, jeśli chodzi o skoczność, to mogę pokazać, akurat to nie jest jakiś lowrider, ale ogólnie strasznie zapyliło, ale ogólnie spójrzcie na to.
A on ma to, tak?
O.
No, teraz jedną ręką, o tak.
No.
I to nie jest jakaś przeróbka, tylko to jest praktycznie tak wygląda.
Czyli on tak nie no.
Jak łóżko wodne. <laughs>
Także lata się tym naprawdę świetnie, wygoda, niezależnie od tego, że to jest prawie 6 metrów i tu mamy 2200 kg bez zbiornika paliwa, który ma stówkę.
Bo musi płynąć. Mhm.
I teraz powiedzmy 4 pasażerów, tam średnio licząc po 100 kg. Kolejne wagi, no ja nie zapominam zawsze o dwóch trupach w bagażniku, bo tu mamy przewidziane dwie osoby bez zginania nóg, także
Tu się zmieszczą.
Ile on ma długości?
6 metrów.
6 metrów. To jak prawie moja przyczepa dwuosiowa. <laughs>
No tam jesteśmy w specyfikacji, jest niespełna 6 metrów, ale można powiedzieć, że generalnie to jest ten wymiar.
Ale zarejestrowany na 5 osób, tak?
Tak. Nie, zarejestrowane jest na 6.
Na 6, aha.
Na środku tak
3 i 3.
Tak.
Tak,
Tutaj też nie piszę.
Tu na końcu mamy jeszcze dwie fajne ciekawostki. Jedna to jest hulajnoga, którą też nie spotkacie raczej u nikogo w garażu, aczkolwiek no, co czują garaże u ludzi, to nie wiadomo, ale to jest, słuchajcie, prototyp, który został kupiony w Kalifornii. Chłopak sobie to wymyślił. Połączenie generalnie z samochodu, znaczy nie samochodu, a części rowerowych, części crossowych. Spójrz od ściany, jaki jest silnik, czyjej marki.
Subaru.
A no widzisz.
O. <laughs>
No, drugie auto mamy, drugą hulajnogę, przepraszam, mamy z silnikiem Hondy.
Ale też takiej wielkości.
Taki sam, identyczny, tak, tak. I tu mamy 210 pojemności, także to nie jest zabawka już.
No właśnie. Oczywiście,
Bardziej o tym.
Mhm.
875 numer. Na 95. rocznicę taki rocznicowy egzemplarz. I też właśnie spójrzcie na malowanie zbiornika paliwa i przedniego błotnika.
No. No.
Mhm.
Cadillac, Cuda, po drugiej stronie dwa Mustangi.
No to też na zamówienie żeście, tak? Tą kudę.
Wszystko robione jest właśnie tą samą metodą.
Wszystko jest przez tego...
Aha.
Tak, tak, tak. To jest chłopak z Elbląga.
Połączona. Historia łączona. <laughs>
Jako pierwsi właśnie zapoczątkowaliśmy malowanie motocykli, samochodów na motocyklu. Bo z reguły to są, wiecie, tam albo gołe babki, albo flagi, albo trupie czachy.
Mhm.
No każdy ma tam swój styl. Natomiast tutaj się pojawił pomysł, żeby zrobić to w klimacie właśnie samochodowym. Dzisiaj to już absolutnie kolekcjonerskim. Także. Nie, tak nie. To jest złoto.
O,
No, świetnie.
A te kanapy też tak z ciekawości są z oryginalnej części, czy to są...
Nie, kanapa jest zrobiona na wzór Cadillaca z 59.
Mhm.
No niestety to nie wygląda tak, że obcięliśmy Cadillaca, bo to by była profanacja już i grzech dla nas. Ale jest to jeden do jednego, oczywiście trochę skrzydła, bo to też Cadillaki, tak się właśnie o nich mówiło, są troszeczkę na potrzeby tego.